Moi drodzy, a my już powracamy do rozmowy z panią Agnieszką. Witamy serdecznie ponownie.
Ponownie?
No właśnie, rozmawiałyśmy o tych takich
Problemach?
problemach związanych z tym wynajmem, czy to studentom, czy osobom dorosłym.
Mhm. Tak.
Jakie to są problemy? Na co musimy być uczuleni może, tak?
No właśnie, na co zwrócić uwagę? Bo to właśnie jest ta umowa, o której trochę wspomniałyśmy na początku, żeby ona była dobrze spisana, bo są te dwie strony umowy, to musimy pamiętać. Wszystkie takie najważniejsze rzeczy, które powinny być w niej zapisane, muszą być w niej zapisane. I te obowiązki najemcy i wynajmującego. I tak naprawdę te płatności, bo musimy zwrócić uwagę, że umowa najmu oczywiście ona opisuje wszystko, a musimy się w nią wczytać, bo jest opłata za czynsz najmu, to jest raz, ale potem opłata administracyjna jeszcze. I to jest ważne, bo raz po raz ona może wynosić przy tym samym podobnym mieszkaniu metrażowo 300 zł, w innym przypadku będzie to 500 zł, plus jeszcze opłaty za gaz na przykład, bo gaz jest, ogrzewanie jest na gaz. I musimy gdzieś tam popytać się już wcześniej, ile ten gaz wynosił w ubiegłym roku, bo może być tak, że co 2 miesiące będziemy jeszcze płacić 800 zł za gaz.
Tak, czy też opłaty są wliczone w czynsz administracyjny, czy nie, bo to też zależy.
Właśnie, opłata za telewizor, internet. Czy woda jest wliczona, czy nie jest wliczona.
Tak.
Często tak jest, prawda?
To jest ważne.
Coraz częściej się tak pojawia, że faktycznie te opłaty są mimo wszystko wliczone, ale niekoniecznie, no właśnie.
Niekoniecznie, niekoniecznie. I o to wszystko trzeba zapytać. I też właśnie to, o czym mówiłyśmy nawet w przerwie, odnośnie tego okresu trwania umowy, okresu wypowiedzenia, jak wypowiedzieć umowę najmu, w jaki sposób wypowiedzieć umowę najmu, pisemnie, niepisemnie, bo czasem tak jest, że strony nagle się pokłócą gdzieś w międzyczasie, umówiły się, że okej, telefonicznie, ale potem jeden się wypiera, że nie, nieprawda, nie, no nie było żadnego listu, nie było potwierdzenia. Więc wszystko zgodnie z umową jednak i się wczytywać w to wszystkie zapisy tam w umowie.
A co jeśli chodzi o te widełki i koszty, bo tutaj są bardzo ważne oczywiście finanse.
Mhm. No to oczywiście wiadomo, jak tam klient składa zamówienie i mówi, że potrzebuje mieszkania dwupokojowego do 1300, no to szukamy do 1300. Jednak musimy się skupić na tym, że ta cena, no musimy być wypłacalni w ciągu tego całego roku. No i faktycznie tak jest, no, mieszkania mają różne ceny. Te mieszkania są teraz
Zależne od standardu, prawda?
To takie najtańsze, powiedzmy takie najtańsze.
najtańsze, no to kawalerka powiedzmy, no tam około 1000 złotych. Można znaleźć tańsze mieszkanie, no to trochę bardziej do remontu, czy tam takie w średnim standardzie. Można znaleźć kawalerkę większą, dużometrażową, oczywiście, dużometrażową, metrażowo dużą właśnie, i wtedy ta cena jest też wyższa. Ale tak powiedzmy standardy, no 1000 kawalerka, 1200, 300, 400, dwupokojowe, trochę drożej, mieszkanie trzypokojowe, teraz z aneksem czy bez aneksu. No jeszcze te takie większe mieszkania będą trochę jeszcze droższe. Więc tak.
A na co studenci najczęściej zwracają uwagę przy wynajmu? Czy na to, czy jest to w centrum, czy jest bezpieczne, czy jest jakaś ochrona?
A to tak niekoniecznie, z ochroną to już niekoniecznie, oni są, to już to rodziny.
To już rodziny bardziej, tak?
Bardziej zwracają uwagę na to, na cenę. Cena to jest taki wyznacznik jednak.
Podstawa.
Gdzieś tam w tym portfelu student musi założyć, że to mu wystarczy.
Tak jest.
Jeszcze na książki.
I jedzenie.
To już student, tak,
To jest na
<laughs>
książki, jedzenie i imprezy, nie ukrywajmy.
jedzenie i książki. To jest podstawa.
<laughs>
Czasami. <laughs> No to jest najważniejsze. Więc myślę, że no, studenci zwracają uwagę na to właśnie, na tą lokalizację. Mogą dojechać, ale żeby to nie było za daleko, no bo tracą czas, więc też niepotrzebnie. Czas, jakieś pieniądze. Lokalizacja, no studenci najbardziej no, jak najbliżej centrum, jak najbliżej tych rozrywek miejskich, ale niekoniecznie, bo zależy jakie uczelnie. Tak te nasze uczelnie poznańskie są tu w centrum też, no bo Politechnikę mamy w centrum, Akademię Ekonomiczną, ale Morasko jak najbardziej, jak najbardziej, czyli całe Piątkowo.
Ale chyba też Morasko króluje, jeśli chodzi o studentów, prawda? Piątkowo. Mhm.
Tak, jak najbardziej, faktycznie tak jest, ale też gdzieś oni chcą być blisko tego tramwaju, żeby dojechać do centrum.
Do Pestki blisko, także dokładnie.
Do Pestki, no właśnie.
Ja mam jeszcze pytanie, czy wynajmujący lubią wynajmować mieszkania studentom?
A to różnie, to jest bardzo różnie.
Czy różnie się zdarza?
To zależy, jaki standard mieszkania, jak wrażliwy klient, ten wynajmujący. Bo czasami
Ale są jakieś przypadki, że mówią absolutnie nie.
są, zdarzają się oczywiście bardzo często.
<laughs> Zdarzają się.
Jak mieszkanie jest w wyższym standardzie i nawet nie jest takim wysokim i na moje oko myślę sobie tak, grupa studentów to nie jest najgorsza grupa tak naprawdę najemców.
Byłoby okej.
W zależności jaki to jest student, tak? Nie można też kategoryzować.
No, nigdy nie wiemy. Nie można właśnie, ale nigdy też tego nie wiemy tak do końca, no, my też nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Ale jeżeli mieszkanie jest w średnim standardzie, takim okej, no co jest w stanie zrobić złego student w tym mieszkaniu? No myślę, że aż tak nie uszkodzi tego mieszkania.
Nie zniszczę. Mhm.
Ale oczywiście, jeżeli klient wyposaży mieszkanie w taki naprawdę drogi sprzęt, wysokiej jakości, obawia się, że będą imprezy, że nie wiadomo, co się tam może wydarzyć, to my jak najbardziej no, baczymy i pamiętamy o tym i takiego klienta nie przyprowadzamy do takiego mieszkania.
Mhm.
To jasne, to jest wszystko jest życzeniem klienta, jak najbardziej tak. Ale jeżeli klienci życzą sobie, żeby studenci mieszkali, no to takie mieszkania jak najbardziej udostępniamy, pokazujemy. Takich mieszkań jest dużo.
Skoro już skupiliśmy się dzisiaj na tej właśnie ofercie dla studentów przede wszystkim, bo niedługo zbliża się ten rok akademicki, to wobec tego chciałabym, żebyśmy podsumowali, co jest najważniejsze, kiedy należy zgłosić się do Państwa, do Biura Nieruchomości, jeśli chcemy już szukać naszego wymarzonego mieszkania na ten początek roku akademickiego, czyli ten październik, tak?
Mhm. Tak. Tak. Poszukiwanie nieruchomości w pigułce.
<laughs> O, tak.
Kiedy? Wynajem. Więc myślę, że tak miesiąc, półtora miesiąca wcześniej, czyli już prawie niedługo, jeszcze trochę i już zaczynamy. Zgłaszamy się do agencji nieruchomości, konkretnie umawiamy się z konkretnym agentem nieruchomości. Musimy konkretnie powiedzieć, czego poszukujemy, dla ilu osób.
Im bardziej sprecyzujemy nasze oczekiwania, tym będzie łatwiej.
Tym lepiej. Tym łatwiej dla nas, tym łatwiej dla tego klienta, bo będziemy szukać nie wiadomo czego, wiatru w polu i w końcu nigdy nie znajdziemy. Więc konkretnie za jaką kwotę, co byśmy chcieli, żeby w mieszkaniu było, ma być puste, nie, czy umeblowane, jakkolwiek.
Mhm.
Jaka jest nasza uczelnia, gdzie będziemy studiować, bo to jest bardzo ważne. Bo nawet jeżeli student nie ma pojęcia, gdzie jest ta uczelnia, gdzie jest centrum miasta, no to my już będziemy mniej więcej wiedzieli, gdzie on będzie miał łatwość życia i jaką łatwość życia będzie miał. Więc wszystkie te szczegóły, które są bardzo dla nas ważne.
Mhm.
Kiedy student przyjedzie, kiedy kto będzie oglądał nieruchomość, kiedy oglądamy nieruchomość. Wtedy najlepiej pokazujemy od razu kilka nieruchomości, żeby też nie tracić czasu, Przede wszystkim tej osoby, która szuka tego mieszkania. Umawiamy się konkretnie z właścicielami, jest to logistycznie wszystko fajnie rozwiązane, po kolei mieszkanie za mieszkaniem. Klient, tak naprawdę taki student czy nie student, decyduje się, właściwie może się decydować od razu, bo myślę, że już oferta zostanie tak przedstawiona, wcześniej wysłana przez mailowo i powinna być zaakceptowana, więc myślę, że już te przedstawione nieruchomości będą już jakieś konkretne, te, które się będą podobały i raczej powinny się podobać. Uda się z tego wyselekcjonować coś konkretnego. Wówczas jak już się uda, no to sporządzamy umowę najmu.
I decydujemy się.
Umowę, którą wcześniej wysyłamy właścicielowi i temu najemcy, taką jeszcze, którą będą mogli sami przeczytać, ewentualne uwagi wprowadzić. Podpisujemy, robimy protokół zdawczo-odbiorczy. My jesteśmy cały czas do końca trwania tej transakcji, więc tak naprawdę nic złego nie powinno się po drodze wydarzyć.
Państwo cały czas prowadzą za rękę.
Jak najbardziej.
Czyli taka historia w pigułce. Dziękujemy serdecznie Pani Agnieszko za nasze dzisiejsze spotkanie.
Proszę bardzo, bardzo mi miło.
Myślę, że teraz każdy student już z pewnością, z taką lekkością może wynająć mieszkanie.
Dziękuję.
I my
Myślę, że tak.
Teraz już i my również zgłaszamy się do Pani Agnieszki, tak jest.
również już się dowiedziałyśmy, jak bezpiecznie wynająć.
Dziękuję bardzo.
No i Państwa zapraszamy tylko do tego, żeby faktycznie w Obersthaus się pojawić i zapamiętać koniecznie imię Pani Agnieszki. I to właśnie do niej się udacie o pomoc.
Dziękuję.
<laughs> Moi drodzy, a Państwa teraz zapraszam na krótką przerwę muzyczną, a po tej przerwie kolejny gość.